No i całe przedpołudnie spędziliśmy przed komputerem. Yy, Natalia zapodała dzisiaj muzę i leciało Moloko i Gorillaz i co tam jeszcze było? Daft Punk, także na wesoło. Yy, a teraz zabieramy się i jedziemy do miasta. Jedziemy do miasta, żeby zobaczyć, co się dzieje, co się pozmieniało. Yy, może pokręcić jakiś materiał. Dzisiaj też jesteśmy umówieni na, na lunch. Yy, Kasia do nas napisała yy, i prawdopodobnie Wojtek się zjawi. Także będziemy yy, razem lunchować. Yy, może Marcin dołączy do nas. Zobaczymy, jak, jak się uda yy, za dnia Marcinowi. Bo na razie jeszcze się nie odezwał, także Natalia jest dron. Będzie dobrze. <laughs> Okej, to ruszamy. Tu kolejna uroczystość, ale tutaj chyba jest pogrzebowa, a my przemieszczamy się tutaj po, my mówimy zawsze za rzeką, co dla nas znaczy, że po drugiej stronie miasta. Marcin zawsze to określa, <laughs> że to jest daleko. My sobie tutaj jedziemy y, sprawdzić jedno miejsce. Może uda nam się trafić do tego domu. No to będę zaskoczony, jak tam się nam uda, ale dobra, próbujemy.
I standardowo wyjeżdżamy komuś spod chaty.
No. Szukamy domów na własną rękę.
Szukamy domu na własną rękę.
Takimi uliczkami wpakowaliśmy się komuś na chatę.
No zdarza się, no i najlepszym. A że my mamy we krwi gubienie się i odnajdowanie, więc musi być zabawa.
<laughs> I odnajdowanie. Tutaj, bo
Zdej!
miejscowi mają bekę z nas, bo patrzą, gdzie my jedziemy w ogóle.
Dobra, znowu białasy zabłądziły, okej.
<laughs>
<laughs> O matko.
I my narzekamy na naszą drogę.
Nie, no my mamy piękne drogi.
Tak. Hello! Hello.
Hello! <laughs> I takie cudeńko, pro, proszę. Takie cudeńka można znaleźć.
I wytłumaczcie nam.
Jakim cudem.
Przejeżdżacie przez jakieś baraki, przez jakieś normalnie szopy i, na, i nagle macie w środku tego wszystkiego wywalone jeden hotel, drugi hotel.
I piękne hotele. O, proszę. To kolejne. Naprawdę, no, ananaski. Normalnie ananaski wyskakują.
Tu, tu jest restauracja.
Był krokodyl, tak, więc myślę, że I też jakieś mięsiwo jest do zjedzenia. No i wyjechaliśmy.
No dobrze, no i to się narobiło. Jesteśmy tutaj ze znajomymi.
E, zdrówko, bo gorąco.
Zdrówko, tak. Z Wojtkiem, z Kasią siedzimy sobie w Khmer Taste. No i co? I zatrzymała nas pogoda, ale już przechodzi, widzicie, to jest taki strzał z chmury i za chwilę koniec. Chcieliśmy polatać dzisiaj dronem, no ale nie wiem, jeżeli tak pogoda będzie do wieczora, to niestety z tego kaszana. Zobaczymy, co nam się jeszcze, pewnie jak przestanie padać, to spróbujemy jeszcze pojeździć, poszukać domów. Może będzie coś ciekawego. I skończyliśmy wizytę tradycyjnie w Khmer Taste. I z Khmer Taste e, ruszamy, bo tutaj spotkaliśmy się z Kasią i z Wojtkiem, ale od razu intryga gruba, grubymi nićmi szyta. E, odezwał się e, Przemek, że będzie potrzebował e, transportu, bo dzisiaj chcą kupić motobajka. No to e, poprosił, czy jest możliwość, żeby pomóc im w, w przetransportowaniu i tego i tak dalej. No oczywiście. Misja to nie jest impossible, no to jedziemy. Eee, a dołączył do nas jeszcze kolega eee, dzisiaj, do, tutaj do, w Khmer Taste.
Jeszcze ma urodziny.
Jeszcze ma urodziny. No i uwaga, trafiliśmy.
Wszystkiego najlepszego!
Tak, życzymy mu e, wszystkiego najlepszego, zdrowia, no i spokoju, bo tutaj ma trochę stres z tym, z tym otwarciem, wiadomo. E, wszystko musi być dopięte na ostatni guzik. E, no i co? Widzimy się pewnie wieczorem. Oj, będzie się działo, myślę. A my tym razem co? Zasuwamy do, yy, do Przemków i zobaczymy, co, jak nam się uda. Yy, czy zrealizujemy dzisiaj z sukcesem zakup skutera. No i dojechaliśmy. Czekam tylko jeszcze na yy, Przemka. O, cała ekipa się już szykuje. Także wy, wołamy tuktuka. Yy, jedzie ze mną jeszcze Natalia. No zobaczymy, jak się my się <laughs> pozabieramy z tym wszystkim. Yy, cicho, samolot. Yy, no zobaczymy, co nam się uda znaleźć w ogóle. Czy jakieś dobre skutery będą, czy nie będą. Mają swój tam budżet i... Uuu. No czekam na coś takiego u mnie. Taki piękny kwiatostan. Proszę bardzo. Bananowca. I już widać młode, młode banany. W cholerę mrówek, ale tu już wszystko pięknie zapyla. No na taki jeden czekam u mnie. Jak ja to normalnie to chyba, do, nie wiem, szaleństwo. A na takich liściach właśnie sałatka z bananowca jest podawana. No oczywiście na takich. I e, w Khmer Taste. Bardzo pyszna.
Przyjechaliśmy tutaj z Przemkiem, żeby mógł kupić sobie motor. Jesteśmy w takim serwisie, ale nasz coś tutaj zaczął odmawiać posłuszeństwa. Zat- zatankowaliśmy yy, paliwo i po prostu, i po prostu zaczął wariować.
Dusi się. Ale to zawsze.
Tutaj? Aha, czyli padło na Dreama. Padło na takiego Dreama. Będzie teraz rozmowy. Jaki rocznik, jakie co tam i tak dalej. Eee, no Przemek stawia na Dreama. Rozsądny wybór. Także najbardziej racjonalny. No właśnie, bo się zrobiła teraz sytuacja. Jechaliśmy tutaj pomóc Przemkowi kupić ten jego bike. No i co za sytuacja? Dzisiaj zatankowaliśmy nowe paliwo. Znaczy nowe paliwo. No, z, no z, na tej samej, samej stacji co zawsze.
Znaczy nowe, no na tej samej stacji benzynowej.
Zatankowaliśmy paliwo i po prostu zaczyna nam gasnąć. Nie chciał odpalić. Udało mi się go w końcu odpalić. Przejechałem się, przepchało się jakby coś tam w środku, no ale Natalia teraz stoi na odpalonym silniku.
Jeżeli gasi. Ja myślę, że to paliwo jest do dupy.
To jest paliwo było, no coś jest nie tak z tym paliwem cholernym. No bo cały czas było wszystko, no cały czas jest normalnie wszystko, ale kupiliśmy jakieś pa paliwo. Ja nawet nie wiem, czy to jest gaźnik w środku. Wy to pewnie ogarniacie, bo ja to tam się znam na tym jak, kurde, no.
Jak coś pojedziemy do mechanika najwyższego.
A podjedziemy do mechanika, sprawdzimy, co tam, co tam się dzieje z nim, ale no. Pierwsze co to paliwo. Okej. Czekamy na zmianę. Co?
Jak długo jeszcze?
No musimy tylko dokumenty i te wszystkie...
A ja tu potrzebna jestem? Tylko co mam stać?
No. <laughs> No nie, no może jechać.
Jadę przy, tego, prze, przego, tego suję i może wymieszam tą e, benzynę z tej drugiej stacji paliwowej.
No spróbować trzeba, no. Dobra.
No, tam na rogu jest.
Dobra.
Dobra, jak coś to będę dzwoniła.
Dobrze, ruszaj.
Na razie.
Heja.
<laughs>
No i dobra. Właściciele, właściciele nowej, nowej, nowej maszyny, także nowy, nowy Dream yy, w Siem Reap.
Proszę, Ferrari, Ferrari czerwone.
Także taki w, ko w kolorze Straż Pożarna albo Ferrari.
Stajni Polaków. No to dobrze.
<laughs>
Potem następnego wyjęli, ale to zapytaj Natalii, jakby
Tak, tak, także, także maszyna, maszyna kupiona, wszystko, wszystko się udało. Jak to mówią, miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Chociaż Dreamy to są takie maszyny, że z nimi to raczej nie ma problemu. To nie jest kwestia tak jak u Klika sto dziesięć, no bo sto dwadzieścia pięć to jak widać zupełnie coś innego.
No i okej. Okay. No my się znamy na e, motorach jak...
Wilk na gwiazdach.
Jak to?
Wilk na gwiazdach. <laughs>
Wilk na gwiazdach. No dobra, nie wiem jak się zna wilk na gwiazdach. W każdym razie no przyjechaliśmy do, do mechanika. Przypuszczamy, że to, to jest, bo Natalia dolała nowej, nowej benzyny, ale przypuszczamy, że ta benzyna, którą nalaliśmy rano, no jakiś, jak z Orlenu. <laughs>
Jak z Orlenu, naprawdę.
No i teraz nie wiem, czy, nie, nie, ja nawet nie wiem, czy to jest gaźnik, czy nie ma gaźnika. No po prostu chłopak to już tylko wsiadł, podpalał, mu zaczęło coś tam blokować, no i nagle mówi, okej, już on za-, zabiera się za robotę. No dobra, to niech tam sprawdzi, co mu się tam dzieje. No i co, i co, co teraz nagle się stało? Yy, ja stoję, pilnuję mechanika, znaczy nie wiem w ogóle, na co ja tam patrzę, ale co robi Natalia? Mówi, a wiecie, wiesz co? To może ja sobie pójdę, zrobię masaż głowy i, i umyję głowę. No i poszła do fryzjera. A ja idę sobie, nie wiem, coś kupię do picia, bo gorąco. A mechanik swoimi rzeczami to ja mu w niczym nie pomogę. No i proszę bardzo. Candy Salon. Tak, i panie teraz zajmą się Natalią. E, ja-, jakoś moją fryzurą nie chcą się zajmować. <laughs> Aha. Argan, jakieś towary. Ja nie wiem w ogóle, o co tu chodzi. Panie pewnie wiedzą, jakieś tam szampony z arganem czy argonem. Okej. No niech się tutaj bawi. Ja idę patrzeć na mechanika, co on tam wyczynia. Może ze dwadzieścia koni więcej da do tego. <laughs> No tak, chyba gaźnik jest za, zapchany, także zobaczymy zaraz. No ale przynajmniej chyba sucho. A, ciśnienie patrzy.
No chodź, chodź, idę.
Idę. Idę.
E, no dzisiejsze zakończenie. Już chyba tradycyjnie będziemy robili przed tymi drzwiami.
E, szczęśliwego nowego roku wszystkim.
Happy, happy. Wczoraj mieliśmy happy birthday.
<laughs>
E, jeden tutaj z Polaków, który e, zamieszkał z nami tutaj w Siem Reap, e, miał urodziny. E, nie obchodzi... Było miła atmosfera, było wszystko super. Nie obchodziliśmy hucznie tak po polskiemu, bo no dzisiaj, bo dzisiaj co?
Kameralnie.
Wstajemy do pracy, trzeba, każdy pracuje, każdy ma swoje zadania.
Tak, no każdy pracuje. Tak, każdy pracuje.
Także, ale co najważniejsze, yy, już nowi Polacy z innymi się zaczynają między tutaj sobą się spotykać. To, co, to, co chciałem właśnie tak, żeby było, że jedna, jedne osoby poznają drugie, żeby tak Polonia naprawdę tak funkcjonowała, wymieniać się między sobą yy, kontaktami, to po prostu za czas jakiś myślę, że to będzie funkcjonowało, że ta Polonia tutaj mm.
Dokładnie, dokładnie.
będzie taka, taka okej. Masz problem, no może nie po szklankę cukru czy mąki, <laughs> ale że, że jeden będzie miał problem, to drugi się zjawi, to myślę, że to będzie fajnie, jak ten. No, pojawiają się takie miejsca, gdzie będzie można sobie usiąść. Wczoraj mieliśmy polską muzykę. Eee, i tak, polska muzyka starsza.
Zagraniczne.
Mało tego, Khmer normalnie mówi, że super, podobało mu się. Eee, mamy co dzisiaj? Eee, na tą chwilę. Jeszcze raz dziękujemy za każde dobre słowo.
A dostajemy tyle tego od Was, że jestem już... Dziękujemy za to, że oglądacie reklamy, że zostawiacie <laughs> swoje te telewizory włączone, czy tam laptopy.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy, bo to naprawdę pomaga i yy, no to ja mogę tylko też podziękować za piękne ujęcia. To tu, tu robota, tu jest robota.
No, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Mm, tutaj jest dobra robota yy, Natalii yy, w lataniu dronem, tak.
Nie, no fajna zabawa, fajna zabawa.
Yy, no a na tą chwilę, potem będzie teraz piłować.
No.
A na tą chwilę niech Wam się darzy.
Wam się darzy.
Do zobaczenia.
Pa.